Ręcznie są po kierownicy tutaj. A. Ty no nie działa. Ej, może nie ma pedałów na dole. Ej, bez kitu. No nie ma pedału. No. Już przynoszę, już przynoszę pedały. Ja pierdolę, jakie dał? Jakie kurwa. Chowy bez pedałów wiadomo, nie? Dobra, jeden zamontowany, nie? Dawaj pedały, szybko Ja Jeszcze jeden Po lewo O, o gitara Poka mnie to nie jedno. No. O, jedzie Wszystko wzięliście? Dobra. No to Ale bryka stary. Ale daję ty. Z górki, z górki.